Dla niedowiarków, którzy nie wierzą, że można zacząć tutaj od zera, pokażę Wam urywki z naszej platformy, jak jest tłumaczone konkretne jakieś pojęcie, żebyś zobaczył, że nawet Ty zrozumiesz to od razu. Tutaj mamy e, kursy i pierwszym kursem jest podstawy e, inwestowania i zaczyna się, co to jest Forex, co to jest C F D, wszystkie podstawy, co to jest w ogóle towar, co to jest indeks, co to są akcje. Włączyłam sobie przykładowo, co to jest Forex.
Forex, skrót od angielskich słów Foreign Exchange, to zdecentralizowany rynek globalny, na którym obraca się wszystkimi światowymi walutami. W każdej transakcji Forex biorą udział dwie waluty, gdyż obstawiana jest wartość jednej waluty wobec innej.
Także jak widzisz, platforma jest po polsku, e, jest w formie filmików, e, można sobie oglądać, ile razy się chce, można wracać do tego, ile razy się chce, wszystko jest do Twojej dyspozycji. Ogólnie e, ta zakładka, te kursy będą Ci towarzyszyć codziennie lub prawie codziennie przez pierwsze tygodnie lub miesiące, jak będziesz się uczyć po prostu o inwestycjach. Masz więcej pytań, to zapraszam do wiadomości prywatnej i Ci podpowiadam, na co tylko chcesz.